Kalina. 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 Ej, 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 ej. Kalina, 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 Kalina. Dla jednych subtelna dziewczyna. Kalina, Kalina, Kalina. Dla jednych subtelna dziewczyna. Kalina, Kalina, Kalina. Inni wiedzą, że sem piła z niejednego komina. To love story jak z amerykańskiego kina.
O miłej sąsiedztwa dziewczynie rodzice płacili za lekcje na pianinie, same piątki i pochwały w zeszycie w linie. Swoją prawdziwą twarz pokazała w pustej sali w kinie. Tam spotkała Karola na grubej adrenalinie. Ona w trzecim rzędzie, on na fotelu pod ścianą jak na wiejskim festynie. Znała go ze szkoły, miała w znajomych na fejsie. On ją kojarzył po słynnym kiblowym case'ie. Wymienili się wiadomościami, każdy z innymi zajawkami. Teraz już z mokrymi nogami siedzieli obok siebie z pewnymi oczekiwaniami. Kalina, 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 Kalina.
Dla jednych subtelna dziewczyna.
Kalina, Kalina, Kalina.
Dla jednych subtelna dziewczyna.
Kalina, Kalina, Kalina.
Inni wiedzą, że sem piła z niejednego komina.
Teraz Karol i Kalina, ki, nowa sala, nowy rozdział rozpoczyna. Na osiedlu od zawsze wiedzieli, że to zwykły szmul, a nie porządna dziewczyna. Hej! Karol coraz bardziej spocony, trzyma go jeszcze adrenalina. Kalina nie pierdoli się w tańcu i mówi: puść dyma ze swojego komina. Hej! Ktoś zajebał niezłego klina. Jest tylko Karol, pusta sala kinowa i jej wagina. Kalina, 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 Kalina.
Dla jednych subtelna dziewczyna.
Kalina, Kalina, Kalina.
Dla jednych subtelna dziewczyna.
Kalina, Kalina, Kalina.
Inni wiedzą, że sem piła yeah, yeah, z niejednego komina.
Pamiętacie wers o kiblowym przypale? Ta właśnie porządna dziewczyna Kalina, ujebana w kale, a obok Janek, co świadectwo z paskiem co roku odbierał pod szkolnym sztandarem. Dziś Karol ze swoim przeznaczeniem myśli: nie skończę w kale, spierdolę niezauważony, owinę się szalem. Eee! Nic tego, Kalina chwyciła go za dzwony i mówi: ten film jest jeszcze nieskończony. To miał być zwykły seans w kinie z białym nosem na adrenalinie, a skończyło się na kałowej dopaminie. Co teraz? Nic, wyga żar w tym kominie. Kalina, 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 Kalina.
Dla jednych subtelna dziewczyna.
Kalina, Kalina, Kalina.
Dla jednych subtelna dziewczyna.
Kalina, Kalina, Kalina.
Inni wiedzą, że sem piła z niejednego komina. Kalina. Kalina. Kalina.